Z tej strony dondo wrondo jest dzisiaj ze mną Blanka.
Siema.
Dzisiaj będziemy nagrywać, yy, ona mi mówi, co ja mam robić, a ja mam się jej słuchać.
Okej.
To co mam zrobić?
Okay. No to nie wiem. I, a co na przykład możesz zrobić? A co na przykład możesz zrobić?
Poświecisz mi to latarką? Bo nie wiem, czy mam...
Gdzie?
A dobra, mam włączony mikrofon.
A gdzie, na, gdzie, co na przykład możesz zrobić?
Nie, bo szuka, szukam miejsca y, na domku i w którą stronę mam iść?
Aha. A, no to mam pomysł, to może przejdź, nie wiem. Y, nie, nie, nie mam plan.
Do góry mam iść?
Y, w prawo, w twoje prawo przejdź, y, no, przejdź dwadzieścia, nie, może tak przejdź ze y, czterdzieści kratek.
Czekaj. Może tak będzie ci lepiej.
Z czterdzieści kratek przejdź.
O Jezu. Mogłem jednak trochę mniej tego wziąć.
Czego?
Nie, bo jak... Jak wezmę... Yy, tego, jak wezmę więcej, że nie będzie bardziej lagować, no to... I wtedy będzie dla widzów lepszy, ale tak to, to wiesz. No dobra, co tam mam iść?
Tak, no jakoś tak mniej więcej czterdzieści kratek, żebyś zrobił.
Co jest? Ja mam lagi normalnie. Internet mi nie wyrabia.
Że przez nagrywanie czasami są lagi, jak się nagrywa.
No to trochę... Trochę... No. Serio. Znowu. Hops, hops, hops.
Okej, pokaż teraz swój ten ekwipunek.
Proszę.
Dobra, teraz będziesz, musisz coś skraftować, musisz jakieś rzeczy, ale nie, po prostu najpierw musisz coś zdobyć. Na przykład yy, w tym odcinku może musisz zrobić świecącą dynię. W tym odcinku.
No nie.
Ej. Okej, ogólnie my też próbujemy razem zagrać, ale trochę y, net nie wyrabia właśnie. Czekajcie.
Czekajcie chwilę, bo...
Spróbujemy być razem na serwerze Ninja szesnaście, szesnaście, siedemdziesiąt osiem, pięć, siedemdziesiąt.
No...
Dobra. Może, może się uda, uwaga, coś, coś loguje. Dobra, a ym, niech Paweł spróbuje zrobić świecąc, świecącą dynię w tym odcinku. To to <laughs> Sorry.
Easy.
Okej, teraz idź bardziej w y, prawo, prawo, bardziej idź w prawo. Ogólnie chyba musimy wyjść z tego lasu, tak myślę.
A jak moja koleżanka uda się dołączyć do serwera, no to po prostu zajmiemy się czym innym.
Tak, a na razie, no taki chyba trochę nudniejszy odcinek będzie, nie wiem.
Chyba następnym razem wezmę coś. To jest dla mnie za dużo. Przerasta moje możliwości internetowe.
Okej, teraz idź w lewo. Tak, i idź prosto.
Ale...
Teraz tam miałeś wodę, do wody.
Mhm.
Idź. A, myślałam, że to jest jakaś rzeka, ale nie. Loguję ogólnie, no strasznie. Jakby nie możemy się zalogować na internet. Co?
Czekaj, mam w ogóle włączone... O, dobra, mam. Zapomniałam sobie mikrofonu wło...
Okej. Um, co to było?
Hmm, nie wiem. Jakby coś, to moja koleżanka tak, tak, tak nie za bardzo ogarnia, ogarnia Minecrafta, ale...
Dlaczego? Jakby ja to, ja, ja to ogarniam od dwa tysiące siedemnastego roku, więc
<laughs> A ja chyba od... Nie wiem, ja gram już chyba kilka lat dobrych.
ja gram rok, ale
A ja trzy lata.
ale ja, ale ja oglądałam dużo Minecrafta. Nie znaleziono!
O nie!
O nie, jesteśmy zgubieni.
Czyli źle wpisałem.
A dobra, mam wpisane sześć, dobra. Ogólnie takie lagi, że to hit, hit.
Takie małe problemy techniczne.
Dobra, zabite krowy.
Chyba.
Może to nie będzie jakiś też mega taki, wiecie, super odcinek, ale...
Tup, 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 tup. Tam nie było krówki. Była tylko jedna. Tup, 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 tup. O, miejsce, miejsce na domek.
A tam na polankę idź, na polankę idź.
Mam zbudować domek?
Tak. O, zabij pęka.
Dobra, teraz to.
<laughs> No dobra.
Można tu domek zbudować.
O, idź tam do cave'a.
Tak?
Do cave'a idź.
A ja mam przecież całą żelazną zbroję. To jest mały cave.
No ale i po prostu sobie tam zejdź, ci powiem, kiedy możesz wyjść z niej.
Mm.
No i tak już możesz wyjść. Nie znaleziono.
O no. Czekaj, pokaż.
Ale dobrze jest.
No.
Dobra, na pewno kiedyś się uda w ogóle zagrać razem. Więc...
No, kiedyś już graliśmy, ale nie, ale wtedy byliśmy nubami.
<laughs> Ja pierniczę, no trochę tak. No ale możecie wyczekiwać ogólnie odcinek.
No nie, przez te lagi nie mogę się budować.
Niczym Tobiasz Gaming.
Czekaj, pokażę ci coś. Czekaj, muszę jeszcze wyjść.
Uwaga, właśnie, to też... Co będziesz robił Watera?
Nie.
Okej, myślałam.
Coś lepszego.
Okej, więc... O!
No nie, czekaj.
Aż wyszedłeś z gry.
<laughs> Patrz. To co jest? Water mi nie zadziałał. Chyba przez te lagi. Nie, na lagach to nic nie zrobię. Następnym razem chyba będę musiał...
Dobra, możesz iść i tam już budować domek.
Ojej, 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 zamek nie...
Walcz z nim, walcz z nim.
Ja!
E, I możesz tam na tej polanie gdzieś budować domek.
No, bła.
Dobra, to później zniszczysz.
Dobra, walić to.
Te endermany od deszczu, tak ten?
Enderman! No.
One chyba wody nie lubią. Ha, i co ogarnia? <laughs>
Dobra, mam trochę drewna. Halo? O, halo?
Jeszcze chyba tak z dziesięć piętnaście minut nagrywek. Dobra.
Hop, hop. Dokładnie trzynaście.
Zbuduj duży dom.
Taki duży, duży.
Ładnie.
I am budowniczy man.
Ja umiem bardzo ładnie budować Minecraft. Wiedźma!
Hop, hop. Potrzebuję trochę dirtu.
Wie...
Zabić?
Nie. <laughs>
O, wiem co zrobię. Spanko!
Nie. Nie!
Hop, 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 hop.
No dlaczego ja ci mam mówić, co robisz?
No spanie idę, bo jest dzień.
No wiem, ale właśnie o to chodziło, żebyś nie szł. Dobra, e, daj się trochę pobić tej wiedźmie. Jakby daj, ja ci powiem, kiedy możesz ją zacząć bić, a zrobię tak, żebyś nie umarł. I daj się jej pobić chwilę. Czemu? O, teraz! Bij! Czemu ty jej nie bijesz?
No jest fajną wiedźmą.
<laughs> Ja piernicz. A, a ona go zabija, ten jest...
O nie, ona też dostała potkę trucizny.
Ale ona cię zabije!
Trudno.
Jezu, uwaga, zombie, masz pół serduszka.